Jezus uczy dzisiaj swoich uczniów modlitwy, a tak naprawdę mówi im, jak mają się zwracać do Boga. I to nie jest tak, że Jezus uczy swoich uczniów jeszcze jednej formułki, ale takiej już najlepszej, bo to jest sam Jezus to uczy i że teraz, prawda, żeby to wykuć na blachę i no, tym się modlić codziennie. Robimy to, ale nie o to chodzi w tej modlitwie. To jest modlitwa, która tak naprawdę te słowa chcą nas wprowadzić dopiero w modlitwę. To znaczy chcą nam powiedzieć o tym, że do Boga możemy się zwracać Ojcze. I że możemy z Nim prowadzić rozmowę i dialog jak z Ojcem. Mamy różne doświadczenie naszych ojców. I sami jesteśmy, wielu z nas, ojcami i wiemy, jak to bywa. Ale Jezus mówi, do Boga możesz się zwracać w taki sposób, że to jest modlitwa. Modlitwa to jest dialog, to jest rozmowa. To jest bycie w kontakcie. To jest modlitwa. I możemy się modlić różnymi formułkami, ale równie dobrze możemy odmawiać dziesiątki formułek dziennie i z nikim się nie spotykać. Oprócz własnej formułki, własnej lub cudzej. A w modlitwie chodzi o spotkanie. O spotkanie z Bogiem. I takie spotkanie ma Jonasz. W dzisiejszym pierwszym czytaniu jest to dokładnie zakończenie Księgi Jonasza. Jonasz, który miał iść głosić Niniwie nawrócenie. On najpierw nie chce, ucieka. Potem jest burza, potem go połyka ryba. Cała taka historia, barwna dosyć, mityczna w jakimś sensie. Ona chce nam pokazać coś ważnego. Ale to, co dzisiaj się wybija w tym tekście, to to, że Jonasz jest w ciągłym kontakcie z Bogiem. I to wtedy, kiedy ma focha na Boga. Kiedy jest oburzony. I Bóg dwa razy mu to mówi, pyta go, czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Za pierwszym razem Jonasz milczy, a za drugim mówi, słusznie jestem śmiertelnie zagniewany. Panie Boże, tak mnie wkurzyłeś, że po prostu nie ma słów. Czym? Że jest miłosierny.
Że Jonasz być może myślał, że zobaczy fajerwerki, jakie to ognie spadają na tych przebrzydłych pogan, a oni tymczasem postanowili pościć, nawracać się i Pan Bóg im przebaczył. No skandal. To rzeczywiście jest skandal. Dlatego, że nasza sprawiedliwość w ogóle takiej opcji nie bierze pod uwagę. I my to często na Boga projektujemy. Że Pan Bóg też powinien być taki sprawiedliwy, jak nasz Sąd Najwyższy, jak Sąd Okręgowy albo, prawda, Najwyższa Izba Kontroli. Dać każdemu według tego, na co zasłużył. To jest nasza sprawiedliwość. Jak zasłużył na karę, to dać mu karę. Jak zasłużył na nagrodę, dać mu nagrodę. I zawsze się okaże, że nagroda nigdy nie jest za duża i kara też nigdy nie jest za duża. Przecież mógłby bardziej. To są nasze sądy, to jest nasza sprawiedliwość. A tymczasem Bóg chce usprawiedliwić człowieka, czyli uczynić go sprawiedliwym. A w Biblii sprawiedliwość to jest o miłości. I nie dalej jak dzisiaj przeczytałem o pewnej książce o Trójcy Świętej, że piekło, którym niektórzy lubią bardzo straszyć, że piekło jest zamknięte od środka, że tam nie ma klucza od zewnątrz. Tam jest od środka. I że ci, którzy są w środku, nie wiem kto i nie wiem ilu, czy w ogóle, to oni pilnują tych drzwi, bo tam nie można dostać za darmo. Usprawiedliwienie Boże jest za darmo. Zbawienie jest za darmo. A tam jest o tym, że nie, trzeba sobie zasłużyć. I ponieważ człowiek nigdy nie zasługuje, bo przecież zawsze jest grzeszny, to nie może. I żeby przypadkiem ktoś tych drzwi nie otworzył i nie próbował nas za darmo z tego wyciągnąć. Bo za darmo, za darmo umarło. Nie ma czegoś takiego. I to jest piekło. To jest prawdziwe piekło. Że ja nie przyjmę zbawienia, że ja nie przyjmę miłości, że ja nie przyjmę usprawiedliwienia. Bóg mnie usprawiedliwia. A to jest zawsze o miłości. Ale jest w tym dzisiejszym tekście jeszcze coś ciekawego. Jonasz, jak wspomniałem, ma focha, ale z Bogiem gada. Przypomnijmy sobie, jak my mamy focha. Jak nam po nosie latają muchy. Jak my się na coś złościmy, to co robimy? Odwracamy się plecami, trzaskamy drzwiami i idziemy. I nie ma dialogu, nie ma rozmowy. My pozwalamy, żeby naszym życiem foch rządził, a nie my.
Jonasz jest ciekawym przykładem tego, że ja mogę się wkurzać na Pana Boga i będę z Nim dalej rozmawiał. Nie będę uciekał od dialogu. Nie będę się chował przed Nim. Wielu ludzi potem przychodzi się spowiada, no nie modliłem się, no ale tak trochę się nie podobało mi się, co Pan Bóg tam zrobił, nie zrobił. No właśnie to jest moment, żeby z Nim rozmawiać. I Jonasz rozmawia, jest cały czas w dialogu. Jeszcze to miałem na myśli. Muszę uciec, bo Ty jesteś Bogiem łagodnym, miłosiernym, cierpliwym i w ogóle i przebaczasz grzechy i to jest w ogóle nie do pomyślenia. I to za darmo to robisz. Pan Bóg daje niesamowitą lekcję Jonaszowi, a jeśli Jonaszowi, to i nam. Nie tylko miłosierdzia. Też lekcję dialogu ze sobą. Zaprasza do rozmowy, niezależnie od tego, jak się czujesz. I że muszą być bardzo sprzyjające okoliczności i musisz mieć inne emocje, bo w takich to się nie da modlić. Oczywiście, że się da. A ta lekcja jest też bardzo ciekawa i ciekawie się kończy, bo ta księga kończy się pytaniem, na które nie ma odpowiedzi. I Bóg, który zadaje pytanie Jonaszowi, czy ja nie powinienem okazać litości ludziom? Ty się tak tutaj płaczesz nad krzewem, nad krzakiem, koło którego w ogóle się nie trudziłeś. Tu wyrósł, robaczek go zjadł, tu jakby zesechł. A ja nie mam się martwić o 120 tysięcy ludzi, którzy nie rozróżniają prawej ręki od lewej, nie wiedzą, co robią. I jeszcze bydło, i mnóstwo zwierząt. To coś mówi o Bogu. Ale to pytanie Bóg nam też zadaje na naszą codzienność. Jaką ty dasz odpowiedź? Nad czym czy płaczesz w swoim życiu? A co lekką ręką byśmy odrzucili? Niech każdy z nas spróbuje wejść, na ile tylko potrafi, w logikę Pana Boga, który daje nam dzisiaj niesamowitą lekcję, lekcję modlitwy, prawdziwej modlitwy.